Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym moim filmiku poświęconym pasji do książek. W dzisiejszym odcinku chciałabym przedstawić Państwu powieść Wojciecha Dutki pod tytułem Czerń i purpura. I powiem tak, polecam z całego serca tę powieść, ponieważ jest ona taka romantyczna, jest tragiczna. Tutaj poruszamy tematy drugiej wojny światowej. Nie chciałabym opowiadać treści, bo nie to jest moim zamysłem, ale niestety muszę troszeczkę tutaj do akcji nawiązać. I yy, mówimy tutaj o drugiej wojnie światowej. Czym była druga wojna światowa? Jak było? Yy, wszyscy doskonale o tym wiemy. I tutaj na kartach powieści poznajemy przepiękną historię, miłosną oczywiście, ale też tragiczną, tragiczną, rozwijającą się w tragicznych warunkach, w tragicznych okolicznościach, w tym sensie mówimy. I jeśli chodzi o Wojciecha Dutkę, to nie jest to jego jedyna powieść, ponieważ jak tutaj już doczytałam troszeczkę na internecie, no to jest to któraś z kolei powieść i powiem tak, język, takie słownictwo użyte w tej powieści, podejrzewam, że i we wszystkich tego autora, jest bogaty, nie jest taki ubogi, nie ma wulgaryzmów. Historię, historia przedstawiona właśnie na kartach powieści Czerń i purpura jest po prostu przepiękna i muszę się Państwu tutaj przyznać, że naprawdę wykonałam pewną czynność. Państwo, którzy śledzą moje filmiki, którzy mnie znają, doskonale będą wiedzieli, o jakiej czynności mówię. Jest po prostu bardzo wzruszająca, poruszająca, taka chwytająca za serce. Oczywiście przeczytałam jednym tchem. Polecam z całego serca tę powieść i mam nadzieję, że uda mi się przeczytać kolejne powieści tego autora, jeśli oczywiście dotrę do tych książek, bo jestem po prostu bardzo ciekawa kolejnych książek, kolejnych pozycji. Ale wracając jeszcze do tej właśnie powieści pod tytułem Czerń i purpura, no to tutaj też mi się nasuwa taka obozowa rzeczywistość w książce pod tytułem Wybór Zofii. I jeśli Państwo śledzą moje filmiki, ja o tej książce jeszcze nie mówiłam, nie, nie opowiadałam, ale nawiązałam do tej powieści, do tej powieści w, bodajże w Dziewczynie z Wrzosowisk Lucindy Riley. O ile dobrze pamiętam, to nawiązałam właśnie do tej powieści Wybór Zofii. I tutaj w tej powieści Wojciecha Dudki pod tytułem Czerń i purpura też mamy tutaj taką obozową rzeczywistość. I jak było, to wszyscy wiedzą, ponieważ są odpowiednie dokumenty, jest literatura na ten temat. Mi nawet udało się kiedyś dotrzeć do takiej książki, nie pamiętam tytułu, miałam ją z polecenia, ale udało mi się dotrzeć do takiej książki, gdzie były pokazane badania, analizy właśnie związane z obozem koncentracyjnym. Ta książka powstała bardzo krótko po wojnie i na przykład były tam, były tam wykresy, były różne dane, jak wyglądała ta obozowa rzeczywistość, jak ci więźniowie byli traktowani, jakie mieli na przykład racje żywnościowe i to wszystko było opisane ze szczegółami. Nie pamiętam już dokładnie, ile tam przypadało na jednego więźnia i jaka była norma żywieniowa, ale z pewnością było to znikome zapotrzebowanie kaloryczne dorosłego człowieka, właśnie dorosłego, pracującego człowieka. Smutne to jest, to jest tragiczne, to jest po prostu nie do pomyślenia, ale niestety tak było. I tutaj Wojciech Dutka też nie owija w bawełnę. Wszystko ukazuje tak, jak konkretnie się, się działo, jak można było przypuszczać, że tak właśnie się stało, bez żadnych ubarwień, bez koloryzowania, po prostu tak było. A że jest tutaj wpleciona taka historia miłosna, piękna, przepiękna, wzruszająca, chwytająca za serce, no to dlatego właśnie polecam tę powieść. Polecam tę powieść.
I nie wnikając w szczegóły, jeszcze raz powtórzę, przeczytałam jednym tchem. Podobała mi się bardzo. Jeśli ktoś lubi tematy właśnie takie historyczne, takie, że tak powiem, konkretne tematy, konkretne, nie jakieś tam drdymały, bo i takie się zdarzają, tylko konkretne tematy, to zapraszam i polecam, aby przeczytać tę powieść, ponieważ naprawdę warto. Naprawdę warto. Ja już nie będę się tutaj rozgadywała, bo y, mogę powiedzieć y, o jedno zdanie za dużo i jeszcze opowiem treść, a tego bym nie chciała, to nie jest moim zamysłem, żeby tak właśnie było. Ale mogę z całego serca naprawdę polecić tę powieść. Naprawdę polecam i oczywiście dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę, za poświęcony czas, za subskrybowanie mojego kanału, za śledzenie mojego kanału, za polubienia, za lajki, za komentarze, za wiadomości takie prywatne, za rozmowy prywatne. To wszystko, co jest z Państwem związane, jest dla mnie osobiście bardzo cenne, ponieważ Państwo już sami też chyba widzą, że te filmiki, że tak powiem, troszeczkę zmieniają formę, troszeczkę się polepszają w moim odczuciu i oczywiście to jest Państwa zasługa. Oczywiście za wszystkie, mówię, lajki, za wszystkie wiadomości, komentarze, za wszystko, za wszelką interakcję z Państwem bardzo serdecznie dziękuję i nie przedłużając, konkretnie powiem, że polecam powieść Wojciecha Dudki pod tytułem Czerń i purpura. I e, oczywiście e, tradycyjnie nie wiem jeszcze z jaką powieścią, e, z jakim autorem bądź z jaką autorką do Państwa tutaj z kolejnym filmikiem przybędę, ale proszę, e, proszę tutaj mi wierzyć, że jeśli coś będzie godne polecenia, jeśli coś będzie ciekawe, to oczywiście przedstawię Państwu, a jeśli coś będzie kiczowate, niezbyt interesujące, nieciekawe, takie lipne, że tak powiem, też Państwo się o tym dowiedzą. Także oczywiście serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Do następnego razu.